Wesoły cyrk Sergieja? Nie znam Tygryskiego. Ale i tak wiem, że był małym, bezradnym i przerażonym kotkiem. Bidulek nazywa się Hu i sam nigdy się nie uwolni.
O.
Normalnie niewiarygodne.
No, dokładnie.
Nie, w sensie dosłownie nie wierzę w ani jedno jej słowo. Nie obraź się. Albo właśnie się obraź, mnie wszystko jedno.
Więc tak się składa, że obrażam się i to bardzo nawet. To wszystko prawda. Jest ciąg dalszy. Kiedy samolot już wylądował, widziałam Hu na lotnisku. Trafił do swojego nowego właściciela. A ten facet... Kurczę, ten facet to czyste, skoncentrowane, cyrkowe zło. Tylko kapitan Tuptuś coś tuś poradzi.
Daisy, idziemy.
Super!
Uwolnimy młodego.
Choćby za cenę życia.
No, wiesz...
Mogą nas zabić. Najpewniej ciebie.
A?
Ten kostium rzuca się w oczy. Będziesz zwracać na siebie uwagę, ja nie.